Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku na Smaczne Podróże. Dzisiaj zabierzemy Was na krótki spacer, wycieczkę dookoła naszej okolicy, no troszkę dalszej okolicy, bo wybraliśmy się do Gateshead, Angel of North, czyli nasz pierwszy punkt wycieczki, a później pojedziemy na wybrzeże na South Shields i tam sobie pochodzimy na plaży i zobaczymy rekonstrukcję fortu romańskiego. O Rzymianach w Anglii opowiadałem już w jednym z odcinków. Link w górze dla zainteresowanych. A tymczasem zobaczmy rzeźbę. Myślałem, że będzie to bardziej wymagający spacer, <laughs> a tutaj jest ścieżynka.
Angel of North, czyli dla niewtajemniczonych to Anioł Północy. Prace nad budową Anioła Północy rozpoczęły się w 1997 w fabryce stali w Hartlepool. Składa się z 3153 pojedynczych kawałków stali ułożonych w trzech sekcjach. Ciało i dwa skrzydła. Cała waga pomnika to ponad 208 ton. Anioł Północy jest wysoki na 20 metrów, a jego skrzydła rozpościerają się na 54 metry.
Fundamenty anioła sięgają na 33 metry w głąb, żeby oprzeć się tym właśnie wszystkim wiatrom i pogodzie tutejszej. Jesteśmy na wybrzeżu w South Shields <laughs> i co? I nie wiem co. I mamy jakąś instalację, której znaczenia nie rozumiem. Ale no, wygląda jak ten ostatni władca <laughs> wiatru. Bunkrów nie ma, ale tu też jest zajebiście. A my planujemy podejść tam, na latarnię morską. Po drugiej stronie znajduje się North Shields, w którym już kiedyś byliśmy i tam widać ruiny też jakiegoś opactwa i kawałek zamku. Nie wchodziliśmy, no bo jednak to wtedy kosztowało, dalej kosztuje, ale w North Shield byliśmy jakiś czas temu i co prawda nagraliśmy trochę materiału, ale nie został on wykorzystany, ponieważ było go za mało. Dlatego postanowiliśmy, że pojawi się na koniec dzisiejszego odcinka, więc pokażemy wam pokrótce, jak wyglądała druga strona w innej porze roku. Czuję żarcie.
Ja nie wiem, skąd ja to jedzenie czułem. Gdzie jest żarcie? Tutaj na South Pier znajdował się żuraw, który właśnie poruszał się po tych torach. No i ładował towary. Wybudowano te falochrony w celu zabezpieczenia statków, które wcześniej były narażone na siły morza. Ładnie tutaj, akurat jest taki fajny widok, nie?
Mhm.
Tam dalej już masz klify, patrz. I to jest latarnia morska, na której kiedyś byliśmy, pamiętasz?
Może, no.
Tam daleko w oddali, nie wiem czy widzicie, zaraz zrobimy przebitkę, bo też tam byliśmy, ale <laughs> też było za mało materiału, żeby zmontować z tego jeden taki chociaż powiedzmy 5-minutowy filmik, więc wrzucimy teraz. Byliśmy na spacerze tam z naszym towarzyszem czasowym Blue. A Blue znacie z filmików przykładowo z Lawendy, z Oxfordu, gdy zwiedzał z nami miasto. Tu gdzieś musi być na pewno jedzenie, bo ludzie jedzą frytki. Musi być jedzenie.
Zamknij się.
Zaraz będzie ciemno.
Zamknij się.
Zaraz będzie ciemno. Druga strona rzeki przypomina trochę Holandię dla mnie, więc fajnie. No i całkiem przyjemnie. Ogólnie są tutaj trzy latarnie morskie. Właśnie idziemy pod jedną. Co jesz?
<laughs> Cukierki.
Skąd masz cukierki?
No, dałam ci do kieszeni.
A, Skittlesy. Dobra. Gdzie jesteśmy? Na wybrzeżu pod latarnią morską Whitburn. Jakoś tak. Agata. Mamy na gościnnych występach Blue. Chodź tu, Blue. Już go znacie, nie? No i ja. Jedziemy w trójkę. Dogs on Leads. Okej, dobra. Czyli mogą wchodzić czworonogi.
Jest dog on idzie.
Dobra, idziemy, zobaczymy, co tam mają. Pogoda piękna. Chłodno. Trochę nie ubraliśmy się Na tą pogodę, ale jest słonecznie przynajmniej i nie pada. Latarnia jest częścią National Trust, czyli organizacji narodowej takiej historycznej, która zrzesza obiekty. Wejście 8:40. Idziemy po prostu na spacer, który był głównym naszym celem. Po prostu wyjść się, przewietrzyć brzegiem morza. Zobaczyć, jak to wygląda i czy warto tutaj przyjeżdżać. No a mówię, mamy jeszcze dzisiaj dodatkowego gościa, bluesmana, naszego małego, znaczy naszego, nie naszego, no sorry, przepraszam, pożyczonego. Ale tak to wygląda.
Dzisiaj jak rano się zbieraliśmy na wycieczkę, to ja mówię, chodź, jedziemy, zabierzemy Blue. A Arek, nie, nie, nie chce mi się na niego patrzeć. No powiedzcie mi, jak tu nie patrzeć, normalnie to jest... O, niebo wam pokażę, bo coś się zepsuło.
Nic się nie zepsuło. Trzeba ustawić po prostu prawidłowo.
Tak. O, powiedzcie mi, jak tu normalnie nie chcieć patrzeć na takiego pieska, no. Takie to szczęście całe jest. Taki jestem szczęśliwy, tak? Mały szaleniec.
Kafejka pod latarnią jest dog friendly, ale z tym panem
Ale ten dog nie jest kawiarnio friendly. <laughs> Nie potrafi się zachować za nic.
dobrze, mamy w kubeczkach na wynos herbatę.
Tak, specjalnie takie wzięłam.
Idziemy. Wybierając się na wycieczkę, mieliśmy w planie, ojeju, kurde, pokonać dystans z latarni morskiej do South Shields, no jakaś godzinka 10 spacerem wzdłuż wybrzeża. Ale jak się okazało, zaraz <laughs> z latarnią morską ścieżka była zamknięta i prowadziła wzdłuż asfaltu, więc średnio nam się podobało. A teraz po herbatce stwierdziliśmy, że idziemy w stronę Rocky Park. Idziemy w przeciwną stronę, zobaczymy, jak to jest. I przy okazji pokażemy wam. Fajnie tu, nie?
Fajne, nie? Ale gruba sprawa.
Takich łuków jak w Durdle Door, no podobnych, no bo wiadomo, rozmiarówka dużo mniejsza, to jest kilka na tej trasie.
Jesteśmy pod Arbeia Roman Fort. Wiedziałem, że obiekt jest zamknięty, ale nie wiedziałem, że jest to ogrodzone i nie można tam nawet podejść. No niestety, przynajmniej pokażemy Wam przez płotek, jak to wygląda. Rzymska brama odrestaurowana jako część muru Hadriana. Także wygląda to mniej więcej tak. Całkiem sporo przestrzeni. Ciekawostką jest, że jest to obiekt bezpłatny. Darowizny oczywiście mile widziane. Obiekt jest prowadzony przez wolontariuszy, którzy są przeważnie w podeszłym wieku i podejrzewam, że z tego względu jest to wszystko zamknięte przez całą sytuację, żeby nie narażać starszych osób na ryzyko choroby, jakiej zapewne wiecie, nie można o tym rozmawiać, bo YouTube ogranicza. Tym samym kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękujemy, że zostaliście z nami do końca. Zapraszamy do subskrypcji i na następny odcinek, który już wkrótce. Pozdrawiamy, cześć!